Okay. Nice work at the garbage truck, boys.
Fajną śmieciarkę zwinęliście. Mamy 4,5 minuty.
Now we got 4.5 minutes here.
How's it going, Captain?
Siemano, kapitanie.
You looking at my gut?
Gapisz mi się na bebech?
No.
Nie.
Yes, you were.
Widziałem.
Well, I just took a little peek.
Zerknąłem tylko.
I saw you.
Właśnie.
Sorry.
What are you looking at my gut for?
Przepraszam. Czego się gapisz?
<laughs> I'm just fucking with you. What got to do with you?
Czego chcesz?
Just drove to Toronto for barbecue boys.
Przyjechaliśmy z Toronto na zjazd Związku Śmieciarzy. Chcieliśmy wziąć 3 pokoje na parę godzin. Musimy się przespać. Można płacić kartą?
Anything you want, Mr. Leahy?
Jasne, panie Lej. Mów mi Jim.
Take all the stuff out of these motel rooms and load them onto the garbage truck.
Wyniesiecie rzeczy z hotelu i władujecie do śmieciary.
Leave nothing behind.
Niczego nie zostawiajcie. My jesteśmy kurewsko obici, więc musicie sami wszystko załadować, jasne?
Now, we're all sore as fuck, so you two have to do all the loading. You understand?
Cool, man.
Spoko.
Trevor?
Trevor?
See, I understand.
Tak, zrozumiałem.
All right, boys, we're clear. Hurry up, hurry up.
Chłopaki, droga wolna, szybko. Nie noś za nim kabla, pakuj resztę.
Time.
Jaki czas? 2 minuty.
Still clear, boys.
Droga wolna. Cholera.
Good going, Corey.
Ale się popisałeś. Co za przygłup. Bierzcie wykładzinę. Trzeba ją czymś podważyć.
I need something to rip it up in the corner.
Palcem podważ. Masz łapy chude jak szkielet.
Good job, boys.
Dobra robota.
Heads up, boys, heads up. Just want to fight this guy, all right?
Patrzcie w górę.
You're sore.
Pamiętajcie tylko, żeby mu się nie gapić na bebech.
Whatever you do, do not look at his gut. Don't look at his gut, Bubbles. What's going on here? There's no furniture.
Co jest? Nie ma mebli?
What the fuck am I supposed to sleep on the floor?
Na czym mamy kurde faja spać? Na ziemi?
What's going on here, Mr.
O co chodzi, Lej?
Leahy?
Gdzie moje meble?
Huh? Where's my furniture?
Były tu 2 godziny temu.
It was here 2 hours ago.
Well, that's what I'd like to know. I don't want to sleep on the fucking floor.
Właśnie się pytam gdzie. Nie będę spał na ziemi.
Neither do these guys.
What are you looking at?
Na co się gapisz?
Nothing.
Huh?
Na nic.
Nothing?
Na co? Na nic.
I'm calling the cops, man.
Dzwonię po gliny.
You can't call the cops. I should call the cops.
Chyba ja zadzwonię. Pozwę cię.
I can sue you. I rented a room. There's nothing to sleep on but a floor.
Wynająłeś nam pokój bez łóżek. Nie gap się.
Stop looking at it.
I'm not.
Nic nie robię.
Stop looking at it, Bubbles.
Przestań, Bubbles.
Yeah, just reading it. It says Vancouver.
Czytałem napis na koszulce Vancouver.
Look, everybody is looking at your gut.
Wszyscy ci się gapią na bebech, bo jest kurwa gigantyczny.
It's fucking huge. Let's just get this over with. Look, everybody take a good fucking look.
Wszyscy teraz się popatrzymy. I co, gówno?
What's the big deal? That's not a big deal.
Z czym masz problem?
What do you have a problem with that?
Z niczym, to wy się gapicie.
I don't have a problem. It's you guys who keep looking at it.
You are fucked.
Ale z ciebie pojeb.
So what? You got a gut. It's not a big deal.
Masz bebech i tyle.
Let's go, boys.
Wyluzuj, spadamy.
What are you looking at?
Na co się gapisz?